Panowie, wypuściłem te motyle. Zerwały się oba. Czarny mniej ganiany, bo widać, bo trochę klepie. Ale czerwona, facet mówił, że ganiana i ona w górze śmiga. Wypuścimy resztę mojego stada. W tym jest też świeża żałobniczka łapana. Już raz była wypuszczana. Tamte już kitują. Motylka dobrze ganiana, chodzi z moimi. Motyl się gdzieś zmył, czarny. Ale ona kituje, a motyl siedzi. Siedzi na dachu. Tutaj, czyli tak jak przewidywałem. On nie był tak ganiany. Ale ona daje czadu tam z tymi moimi. No i żałobniczka, która jest łapana. Także świeże puszczone. Nie będę zrywał tego motyla. Niech sobie zejdzie sam. Zobaczymy, czy ta motylka usiądzie. Tamta czerwona. Moje kitują dzisiaj. Parę sztuk siedzi, już nie zrywałem ich. Ale tamte idą. Ładnie. Super. Dzisiaj ładnie, ładnie chodzą. Miałem nie puszczać tych świeżych, ale mówię. Ładna pogoda, niech pracują. On tu siedzi, a tamte tu. Kilka się oderwało. Reszta zamiata.
No zobaczymy, czy usiądzie tu z nimi. Na razie chodzi ładnie w kupce z nim. Z tymi moimi. Kręci. Ale przynajmniej facet nie okłamał, który sprzedawał ją. Powiedział, że jest ganiana i ona chodzi z moimi ładnie. Czarny, ale czarny jak się wyleciał z duka, to zrobił parę kółek, ale podejrzewam, że jak już zejdzie mi do duka, to jutro go tam będę chciał zgonić. Może teraz się zerwie nawet. No zobaczymy, czy usiądzie motylka, czy nie. Także panowie, świeże puszczone. Motyl też się chyba zerwie już, ten czarny. Już patrzy, rozgląda się. No i zobaczymy, czy usiądzie z nimi. Jeszcze ku górze pnie. Ale ma ochotę siadać. Ta czerwona. Jak moje dobrze zakręcą, to ją posadzą. Proszę, jaka ganiana. Proszę. Ostatnia będzie siadać. Usiadła. Także zaraz podsypię. Czarny też sfrunął. Żałobniczka. Czy jest żałobniczka? Też jest. Jest tam żałobniczka. Łapana, także też się oblatała.
O, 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 dobry cudak, dobry. Jest motyleczka. Fajna, fajna, równiutka samiczka. Takie lubię. Gołąbki czyściutka. Ganiana. Nie jakiś tam, że przefruwuje z dachu na dach. Czarny też się wprawi. On tam parę kółek zakręcił. Facet mówił, że go łapał. Myślał, że będzie samica, ale okazało się, że samczyk i go wydał. Za tą czerwoną, panowie, zapłaciłem 10 zł. Ale widzę, że naprawdę ganiany gołąbek, a za czarnego, może nie uwierzycie, ale za tego czarnego motyla dałem 5 zł. Jak facet mi powiedział 5 zł, ja zrobiłem wielkie oczy w sumie, bo ładny gołąbek, przeliczyłem wszystkie pióra. Czy nie ma nigdzie wyrwanych, no bo to tak za 5 zł, to mówię, kurde, może jakiś koczek jest. Może ma powyrywane pióra. Ale przeliczyłem wszystko i się zgadzało. No to za 5 zł go wziąłem. A za nią od razu najpierw jego kupiłem, tego czarnego. Mówię, to przydałoby się coś do pary. No to patrzę, jest samiczka, tylko czerwona. No i facet mówi, że ganiana mocno. Mówię, dobra, dawaj. I dyszkę za nią dałem. I tak mam taką parę za 15 zł. Tylko jeszcze muszę ich sobie przyparzyć, bo one tu się niby kręcą za sobą w duku, ale jeszcze się nie sparzyły. No ale super, taka para za 15 zł, panowie. Rzadko się zdarza. Ona już tam pod siateczką jest. O. Także idę po proso, zasypuję. Myślę, że zejdą tutaj mi ładnie. Także panowie, pozdrawiam. Już po oblatywaniu. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. Już niedługo kolejne filmiki. Zapraszam do oglądania moich filmików na moim kanale. Pozdrawiam. Cześć.